Opowiadaj, nikt nie opowiada tak jak ty. Choć bajeczki te na pamięć znam. Jakże wszystko to cudownie brzmi. Siądź naprzeciw, niech tam sobie leci, nie żal.
Czy jest moda na takich klasycznych nie wiem, artystów estradowych teraz, w 2016 roku? Występował pan na Openerze, nagrywał pan piosenkę Pei. Jest moda wróciła?
Nie wiem. Nie wiem, ja się na tym nie znam. Ja robię to, o co mnie poproszą. Zadzwonić z zespołu rockowego, żebym nagrał solówkę na skrzypcach elektrycznych. Nagrałem. Ex Libris zespół, świetnie grają chłopaki. Później zadzwonili właśnie, żeby nagrać piosenkę raperską. No, zrobiliśmy to z Big Bandem. Piosenka jak piosenka, ale Big Band świetnie zagrał. Młodzi ludzie, artyści, prawdziwi artyści po szkole muzycznej, którzy zagrali świetny aranż i zagrali to świetnie. Big Band z Warszawy, młodych chłopaków. A teraz młody zespół, który wygrzebał moją pierwszą płytę sprzed 40 lat, której nikt nie znał, łącznie ze mną, bo już zapomniałem, jak ona brzmi. I powiedzieli, że to jest ekstra i im się to podoba. To bardzo dziwna sprawa jest. Ja tego nie mogę zrozumieć, bo ja się starałem o to, żeby... Ja już mam takie piosenki, które państwo znają, czyli zacznę od Bacha, Izolda, Lubię wracać, Chałupy, Pszczoła, to trochę tamtego jest, Bogu dziękować. Lubię wracać tam, gdzie byłem, tak, tak, no takie piosenki. A te, które tu śpiewam z nimi, są zupełnie zerowe. Ja się musiałem od początku uczyć. Więc stało się coś takiego, że ludzie już nie chcą takiej komercji przebojów, hitów, przebojasów i tak dalej, hiciorów, bo to przez tylko chcą posłuchać jakiejś chyba no, muzyki fajnie granej i to nie jest nic specjalnego, nie żadne ajwaj. To jest po prostu fajnie zagrana muzyka i zabawa muzyką. I jeśli o to chodzi, to ja wróciłem do tych czasów, kiedy ja miałem 16-17 lat.
Liście, no i oczywiście jesień już. Zaraz spadnie znowu biały puch. No i naturalnie wiatr i mróz. Cóż to dla mnie, odkąd ciebie tylko odkąd znam. Łatwo sobie z zimą radę dam. Słoneczko, choć tyle wprawy mam, tyle bajek znam, ale Tak jak ty nie czaruje.
Jak się pan czuje w tych repertuarze swoim dawnym?
Dawnym? Troszkę jestem skrępowany, dlatego że już napisałem numery jakby cięższe, większe, na większych aranżach, a te piosenki z pierwszej płyty są, ja sobie sam nagrywałem na gitarze, sam nagrywałem głosy, sam wszystko aranżowałem, sam, tam jest parę moich, sześć chyba moich numerów. Poza tym koledzy napisali fajne piosenki. To były czasy, kiedy niekoniecznie byśmy chcieli, że tak powiem, wygrać listę przebojów i napisać hit, tylko nagrać fajną muzykę, bo ja jestem muzykiem przede wszystkim studyjnym, ja nagrywałem dużo muzyki i jak napisałem sam tę kompozycję, to chciałem, żeby się kolegom podobała muzyką, nie żeby to wyszło, bo to jeszcze nie było takiej możliwości, to był już lata 76 rok. I jak nie mogłem dać plamy przed kolegami muzykami, bo przecież siedziałem z nimi w pulpicie, no coś się napisał. No okazało się, że po 40 latach młodzież doszła do tego, że to są fajne numery i Bogu dziękować tej młodzieży, że nie dała się zmanipulować i ogłupić takiej komercji, która zabija sztukę. Nie mówię, że to, co ja robię, jest sztuką, tylko generalnie stwierdzam, że komercja zabija prawdziwą sztukę, bo chodzi o to, żeby sprzedać, a nie żeby było dobre. Dziękuję bardzo.
Zostaw wszystko za sobą gdzieś i ze mną weź. Właśnie ze mną, ty ze mną obok, ja z tobą. Niech szampan strzeli nam na drogę. Zwyczajne w nadzwyczajne znów odmieńmy dni.